Witajcie, moi kochani. Ostatnio miałam taką historię związaną ze służbą zdrowia i chciałabym się z wami pokrótce tą sytuacją podzielić, bo była dla mnie dość trudna. Jak wiecie, kilka dni temu wróciłam do domu po długim pobycie w szpitalu. Do tego regularnie nadal chodzę na dializy. Kikut tej złamanej lewej nogi, z tego co widzę, goi się ładnie i to jest nadzieja na to, że za jakiś czas będę mogła założyć protezę i uczyć się chodzić na nowo. Ale w dzień tego mojego niefortunnego upadku potłukłam kolano w prawej nodze. No, w lewą złamałam, konsekwencje są takie, jakie są. I właśnie w związku z tym prawym kolanem ta cała historia. Jak zwykle we wtorek pojechałam na dializę. A że moje kolano nadal wymaga zmiany opatrunku, to o zmianę tego opatrunku poprosiłam pielęgniarkę na stacji dializ. Miałam te elementy opatrunku, których na stacji dializ nie ma, no bo nie mają obowiązku pewnych rzeczy po prostu mieć. A personel na stacji dializ jest naprawdę bardzo empatyczny, jeżeli chodzi o pacjentów. Podczas zmiany tego opatrunku coś zaniepokoiło pielęgniarkę i zawołała panią doktor, która akurat była na dyżurze na konsultację. Pani doktor uznała, że ta moja rana zachodzi ropą i jednak trzeba po dializie mnie odesłać na SOR celem sprawdzenia tej nogi. Gdyby no coś nie tak, no ewentualnie żebym poszła później na oddział. No, myślę, że postawa w porządku, bo skoro jest obawa, że coś jest nie tak, lepiej sprawdzić. Ja ze swojej strony drugiej nogi stracić nie mam ochoty. Więc dostałam wszelkie niezbędne papiery, pojechałam na ten SOR. Niezbyt mi się to uśmiechało, no ale jak trzeba, to trzeba, tak jak mówię, drugiej nogi nie chcę stracić. Wysiedziałam się ponad 4 godziny, nim w ogóle mnie zarejestrowali na SOR do badania. Zadowolona nie byłam, bo to miała być w sumie uzgodniona konsultacja krótka, szybka, parominutowa. W końcu po około 4 godzinach Zarejestrowali, zrobili EKG, pobrali krew i miałam dalej czekać na wyniki krwi. No, wyniki były dosyć szybko, bo po około półtorej godzinie. Gdy były już te wyniki, pojechałam na wózku na tą konsultację, która trwała może, nie wiem, 10 minut. Na szczęście rana okazała się ładnie goić, a to, co na dializie wzięto za ropę, na szczęście ropą nie było. Rana została doczyszczona, opatrzona i miałam czekać na transport do domu. Pojawili się nawet chyba dosyć szybko, bo po około godzinie, ale i tak, i tak mój cały pobyt na SOR-ze trwał blisko 9 godzin. Jeżeli dołożycie do tego dializę, to w domu nie było mnie ponad 12 godzin. Cały dzień w plecy. Ale no najważniejsze, że okazało się, że z nogą jest wszystko w porządku. A powiedzcie, co u Was? Chętnie się dowiem, także dajcie znać. I trzymajcie się też ciepło. Do zobaczenia, mam nadzieję, wkrótce.